This is perfect.
Cześć, ja nazywam się Ola i witam Was serdecznie na kanale Fundacji MYSOSEO w nowej serii, którą tutaj dla Was przygotowałam. I jest to seria o koreańskich firmach, a także markach, które są obecne u nas w kraju, zarówno poprzez otwieranie swoich firm, restauracji, a także poprzez import produktów do Polski prosto z Korei. Warto tutaj wspomnieć o tym, że Korea jest największym inwestorem azjatyckim w Polsce. W sumie w Polsce jest otwartych ponad 700 firm, których właściciele są obywatelami Korei bądź firmy są zarejestrowane w Korei. I najwięcej takich firm znajduje się na Dolnym Śląsku. Jest to około 45% wszystkich firm koreańskich na terenie Polski. Takie największe firmy, które mają swoje zakłady produkcyjne u nas w kraju, to Hyundai, LG, a także Samsung. I są takie cztery główne sektory, jeżeli chodzi o obecność koreańskich marek w Polsce. Jest to branża beauty, elektronika, motoryzacja, a także gastronomia. Jeżeli chodzi o branżę beauty, to w ostatnich latach w Polsce można zauważyć coraz więcej marek związanych zarówno z kategorią skincare, a także make-up. Tutaj konkretne marki bardziej szczegółowo omówimy w kolejnych odcinkach tej serii, ale tutaj wspomnę tylko o dostępności tych produktów, a mianowicie są one dostępne w wielu drogeriach, a także perfumeriach stacjonarnych, takich jak Douglas, Sephora, Rossmann czy Hebe, ale także jest dużo drogerii internetowych, które oferują nam szeroką gamę produktów koreańskich. No i też mamy dużo takich drogerii internetowych, które stricte są skupione na kosmetykach azjatyckich. Jeżeli chodzi o motoryzację, to są takie dwie najpopularniejsze marki samochodów osobowych, czyli Hyundai i Kia. Ale motoryzacja to nie są tylko samochody osobowe, są to również między innymi maszyny rolnicze. Znaczy, że koreańskie marki tych maszyn rolniczych są coraz częściej wybierane przez polskich rolników i dużo marek jest importowanych właśnie z Korei do Polski. Jeżeli chodzi o elektronikę, to każdy z nas w swoim życiu miał urządzenie z firmy Samsung bądź LG, jakiś telewizor, tablet, laptop, smartwatch, komputer.
A tak naprawdę dużo osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że są to właśnie marki koreańskie. No, ludzie mają gdzieś tam w głowach, że jakaś to pewnie chińska marka, ewentualnie amerykańska, a tu właśnie są to marki koreańskie. I już tą czwartą kategorią, o której wspominałam, jest gastronomia. Koreańskie jedzenie cieszy się coraz większą popularnością u nas w kraju. I mowa tutaj zarówno o produktach takich jak napoje, przekąski czy dania instant, ale również o koreańskich potrawach. Coraz więcej sklepów posiada w swojej ofercie produkty potrzebne do samodzielnego przygotowania koreańskich potraw. Otwiera się też coraz więcej restauracji z koreańskim jedzeniem, a w sklepach coraz częściej możemy znaleźć koreańskie dania instant. No i w ostatnim czasie taką dużą popularnością cieszyło się jedno konkretne danie instant, a mianowicie Buldak. I na TikToku dużo osób robiło wtedy testy oraz różnego rodzaju przepisy na przygotowanie buldaka. I duże uznanie zdobywa także kimchi, które jest takim must have, jeżeli chodzi o koreańską kuchnię. A także różnego rodzaju sosy czy pasty też są, jest ich po prostu coraz większa dostępność. No i też z racji tego, że najwięcej koreańskich firm wybiera na swoją lokalizację właśnie Dolny Śląsk, nie we Wrocławiu, na Bielanach Wrocławskich, jest tak zwana Mała Korea. I większość mieszkańców tam to są właśnie Koreańczycy, a ich obecność jest tam bardzo widoczna. I nikogo nie dziwią tam koreańskie napisy na ulicach, menu w restauracjach po koreańsku, szyldy na sklepach w języku koreańskim. I odwiedzając to miejsce można poczuć się jak w Korei bez konieczności opuszczania granic naszego kraju. Mam nadzieję, że przyjmiecie nową serię na kanale i że razem odkryjemy świat koreańskich marek. I jeżeli macie jakieś konkretne swoje ulubione marki, o których chcecie dowiedzieć się więcej, to koniecznie podzielcie się tym w komentarzach. Dzisiaj to już wszystko, także do usłyszenia za tydzień. Pa, pa!